Ciekawe, co to mi przyszło w tym. A, to ten kubek co z temu kropka com. Za darmo. Za dziewięć groszy kupiłem. Fajny taki kwadratowy i mały, poręczny. Do lodówki można wsadzić jogurt jakiś czy coś. Czy coś do picia. Ja lubię smart rzeczy, takie malutkie, fajne. Kupiłem taką matę za dziewięć groszy, żeby mi w łazience stópki nie było zimno. <laughs> Bo tu nie mam takiej. Kamera wodoodporna miała być pomarańczowa. Ciekawe, czy będzie pomarańczowa. Ole, piękna. Kurwa, jak mój smartwatch. Ty, ale lekka jest, trochę za lekka. Niby śliczna, ale kurwa, ja bym chciał, żeby trochę ważyła, nie? E, takie leciutkie trochę. Jakby z... te przyciski też lekkie, plastikowe. Mhm. Tu coś czuję, że będę mógł rabat dostać od temu. Bo powiem, że tandetne wykonanie. <laughs> Chodzi o przyciski, nie? Więc oni to tanio produkują, a drogo sprzedają w sumie. Sam nie wiem, ile dałem, zaraz wam powiem. Ma dużo bajerów. Saszetka chyba. A, no w sumie nie dużo. Myślałem, że jeszcze statyw jakiś tutaj jest, a to jest ta saszetka chyba jakaś na, na kamerę i możliwe, że wodoodporna. A tak to kabel ładujący i bateria taka malutka. I tak miejsce na ładowarkę, na kartę pamięci i na baterię. Zaślepka taka była na baterii, żeby zdjąć przed użyciem. Pisało welcome. Już działa. Bez karty pamięci nawet nie ma co robić zdjęć, bo nie wyjdzie, bo nie, nie ma gdzie zapisać, nie? Tutaj jest ten przycisk do fotek, a nagrywanie to nie wiem, gdzie tu jest. To jest zestaw mikrofon i takie coś do zmieniania głosu, jakieś tam słuchawki chyba jeszcze, mikrofon i takie coś do miksowania kupiłem. Ciekawe, jak to zmienia głos. O, nawet te ma jakieś dźwięki. Śmianie, coś tam. Buziak, face slap, czyli uderzenie w twarz z liścia. Czekaj, pretty boy, <laughs> flow, brother, brother, ouch, aplauz.
A tutaj reszta. Mikrofon chyba. Kurwa, ale ten Temu potrafi wszystko tanio jakoś to sprzedawać. Kiedyś za zestaw dwie stówy musiałem zapłacić za sam mikrofon. Tu jest mikrofon. Tu jest chyba stojak. No, stojak. Tu ma takie piny. Już nie podłączyłem pod U S B. Nie wiem, jak to uruchomić. Tutaj chyba. O, ale fajno. Bajer, co? Halo. Czemu to nie działa? Czekaj. Halo, halo, halo. Program pewnie muszę włączyć do tego. Audacity pewnie albo coś innego. Ja nie wiem, którym programem na żywo można tak dźwięk nadawać, ale na przykład na tym. Jak podłączony jest pod U S B do kompa i mam rejestrator głosu online i tam coś nagrało. Zaraz odsłuchamy, co tam nagrało. Czekajcie. Nic nie słychać. Nie wiem. Muszę jeszcze obczaić, o co tu chodzi. Ja dopiero w tych... Halo? Dopiero w słuchawkach słyszę siebie, jak gadam przez mikrofon, czyli musi być podłączenie dźwięku słuchawek. Tylko nie wiem, jak to zrobić, żeby było głośniej słychać. To co, tutaj słuchawki jakieś muszę podłączyć? No, znaczy głośniki mi chodzi. Nie wiem. Speaker, czyli tu jest na głośnik. Musiał mieć takie samo wejście jak tu od słuchawek. Hmm. Chyba że to jest to. Ale głośniki by musiał mieć osobno swoje, chyba. Bo inaczej tylko przez słuchawki słyszę, co, co tu się dzieje. To jest Snoop Dogg. Podłączyłem pod ten głośnik, ale coś mi tu nie działa ani w lewą, ani w prawą. Też przez wszystkie przekładałem i nie ma dźwięku na ten duży głośnik, nie wiem czemu. Może mam uszkodzone te wejścia do głośnika na kabel.
To jest bekowe, że ten mikrofon jest tak czuły, że jak przez słuchawki słucham, to tutaj lekko walę i tak czuć takie jakby uderzenie w metal. Jest to ogółem e, do zmieniania twojego głosu przez mikrofon, ale nie wiem, czy to coś warte, jak tylko zmieniać głos można tym? Nie wiem. W sumie ten Bajorson też ma takie coś na live, chyba na TikToku, i on zmienia sobie głos tam.